Witamy ponownie. Dzisiaj porozmawiamy o pierwszej jeżowej pomocy. Kochani, jeże trafiają do nas w sytuacjach naprawdę trudnych. Pogryzione, potrącone, spalone, owinięte sznurkami, w jakichś siatkach. No po prostu przytrafiają im się rzeczy naprawdę dziwne i nieprzewidywalne. Co mamy wtedy zrobić? Jak udzielić im pierwszej pomocy? Do kogo się zwrócić? To są najczęściej pytania zadawane, bo nie wiemy, po prostu nie wiemy, tak? Spotykamy się z czymś takim po raz pierwszy, mamy poszkodowanego jeża, no i skąd mamy tak naprawdę o tym wiedzieć? No, możemy się troszeczkę przeszkolić. Teraz nasza taka rola. Przyjmijmy, że jest to nasz poszkodowany jeżyk. Obojętnie co mu nie było, tak? Czy został potrącony, czy został pogryziony, czy jest spalony. Musimy mu udzielić pierwszej pomocy. Trafiamy wtedy do lekarza weterynarii. Nie wszystkie gabinety udzielają takiej pomocy, więc fajnie by było, żebyśmy się jakby już nawet teraz zorientowali, że gdyby była taka sytuacja, że musimy szukać gdzieś pomocy dla zranionego jeża, to dokąd się zwrócić? Możemy sobie usiąść przed komputerkiem i poszukać ośrodki rehabilitacji zwierząt. Pierwsza jeżowa pomoc. Co zrobić, jak pomóc choremu jeżowi, tak? Możemy też zadzwonić do Wydziału Ochrony Środowiska naszego miasta, w naszej gminie. Jak wygląda ta sprawa z punktu widzenia właśnie urzędu? Czy mają podpisany kontrakt z jakimś gabinetem weterynaryjnym? Czy mają podpisany kontrakt z ośrodkiem rehabilitacji? Wtedy byłoby nam o wiele łatwiej pomagać, bo jakby wiemy już, dokąd jedziemy i kto się tym naszym poszkodowanym zajmie. Ale zanim nasz jeżyk, tak, którego na przykład znaleźliśmy u nas w ogrodzie i widzimy, że został na przykład pogryziony przez psa. Widzimy rany, widzimy krew, widzimy, że jeżyk się nie rusza. No nie będziemy czekać, aż przyjadą jakieś służby, bo być może takich służb w ogóle nie ma na naszym terenie, więc musimy w jakiś sposób zabezpieczyć tego jeża. Bierzemy, słuchajcie, poszkodowanego jeżyka. Staramy się nie brać właśnie gołymi rękoma, bo mówiliśmy już o tym, że mają ostre kolce, które łamiąc się mogą nam się troszkę powbijać w skórę rąk, tak?
Jest to zwierzę poranione, też nie wiemy, jak się będzie zachowywało, czy przypadkiem też nie złapie nas zębami, mimo że chcemy go ratować, on może to odebrać zupełnie inaczej. W związku z tym dobrze by było, żebyśmy tej pierwszej pomocy udzielali zawsze mając zabezpieczone swoje ręce. Możemy je zabezpieczyć czy to rękawiczkami jednorazowymi, czy też rękawicami ogrodowymi, czy też rękawicami kuchennymi. Mamy tutaj taki szereg rękawic, zapraszamy. Wersja z rękawiczkami oczywiście jest wersją optymistyczną, bo nikt z nas nie nosi rękawiczek kuchennych, idąc do sklepu na przykład, czy jadąc samochodem. Więc może się zdarzyć, że nie mamy nic z tych rzeczy, ale bardzo proszę, mamy rękawki bluzy, łapiemy jeża odpowiednio, pamiętamy, żeby pod brzuszkiem, tak, żeby nasze palce nie kusiły jeżowych ząbków. I to jest jedna wersja przez rękawek. Możemy też machnąć bluzę, czy koszulkę, czy cokolwiek i bierzemy jeżyka. Bardzo proszę. Zabezpieczamy i wkładamy do kartonu. Jeż zachwycony oczywiście w objęciach. Trafia do nas poszkodowane zwierzątko. Jesteśmy już zabezpieczeni w rękawice. Ważne jest też, w jaki sposób to zwierzę jest złapane, tak? Nie podkładamy jeżykowi paluszków pod nosek, nie łapiemy go w okolicach głowy, nie łapiemy go za nóżki. Staramy się palce podłożyć pod brzuszek, między przednimi a tylnymi łapkami, tak? Nasze palce są wtedy bezpieczne. Jeż poszkodowany może nas ugryźć nie dlatego, że jest zwierzęciem agresywnym, tylko dlatego, że po prostu jest obolały, przestraszony, tak? Czyli zabezpieczamy się też, udzielając tej pierwszej pomocy. Tak trzymamy jeżyka. I teraz, słuchajcie, ważne jest, żeby umieścić go w miejscu bezpiecznym, cichym, spokojnym, gdzie nie będzie narażony na dodatkowy stres, więc korzystamy. Jeżeli mamy w domu zwierzęta domowe, to możemy skorzystać z transporterka. Jeżeli nie mamy zwierzątek, mamy na przykład plastikowe pojemniki typu Samla, też bardzo przydatne. Jeżeli nie mamy, to mamy na pewno gdzieś tam jakiś karton. Jeżeli jesteśmy w terenie, to w każdym sklepie bez żadnego problemu taki karton dostaniemy. Zwróćcie uwagę, że są to pojemniki troszkę wyższe, tak? Nie jest to kartonik po pomidorkach niziutki, bo wtedy okazałoby się, że zwierzę poszkodowane na przykład w czasie transportu ucieka nam z tego pojemnika. Czyli mamy karton, wykładamy, słuchajcie, ten karton papierowymi ręcznikami.
Możemy to wyłożyć papierem toaletowym, możemy wyłożyć gazetami, możemy wyłożyć starą koszulką, starym ręcznikiem frotté. I teraz po wyłożeniu dodatkowym materiałem, tak, wkładamy naszego jeża do tego kartonika i dodatkowo zabezpieczamy jeżyka papierem, tak? Czyli albo przykrywamy znowu ręcznikami papierowymi, albo zabezpieczamy koszulką. I teraz słuchajcie, ważne jest też to, że albo zamykamy ten karton szczelnie, ale wtedy pamiętamy, że zawsze muszą być w takim pojemniczku sporządzone dziurki, tak, żeby były po prostu otwory wentylacyjne. Albo zostawiamy otwarte. To też zależy, w jakim stanie to zwierzę jest. Jeżeli widzimy, że się wspina, że chce wyjść, tak, mimo poranień, to staramy się raczej zamknąć ten kartonik, żeby na przykład jadąc do weterynarza, żebyśmy potem nie musieli szukać tego jeża gdzieś po samochodzie pod siedzeniami, czy nie wiadomo w jakim kącie. Natomiast jeżeli jest to zwierzę słabe, jak najszybciej tylko przymykamy po prostu tak kartonik i już go nie stresujemy. Zdarza się tak, słuchajcie, to też jest bardzo ważne, że jeże są zwierzętami hibernującymi, tak? Czyli w sytuacji stresowej zdarza się tak, że tracą swoją temperaturę, stracą ciepłotę ciała i wtedy musimy jakby, żeby utrzymać wszystkie czynności życiowe na jednym poziomie, tak, musimy dostarczyć mu źródło ciepła. I teraz pewnie, że fajnie by było ułożyć tego poranionego jeża na termoforku. Pamiętamy, że nie wlewamy do tego termoforka wrzątku, tylko wlewamy wodę, która jest zbliżona do temperatury ciała zwierzęcia i taki termoforek kładziemy albo obok. Jeżeli zwierzę jest zainteresowane utrzymaniem i skorzystaniem z tego ciepła, to ułoży nam się pięknie po prostu na tym termoforze. Jeżeli nie jest zainteresowane, ułoży się obok. Nie musimy się tutaj jakby o to martwić. Jeżeli nie mamy termoforka, to też nie jest to problem, dlatego że w każdym domu jest woda mineralna, butelki plastikowe, wylewamy, wypijamy wodę i uzupełniamy butelkę plastikową też ciepłą wodą, ale pamiętamy nie wrzątkiem, tak? Żebyśmy byli na tyle spokojni, że po prostu dostarczamy odpowiednie ciepło w odpowiedniej temperaturze, to zawijamy tę butelkę dodatkowo albo w ręcznik papierowy, albo wkładamy na przykład w coś, w czapeczkę, no cokolwiek, tak? I też wkładamy wtedy butelkę plastikową z ciepłą wodą, zawiniętą do tego kartonu i zabezpieczamy.
Tak przygotowany jeżyk, któremu udzieliliśmy pierwszej pomocy, jest gotowy do drogi. I teraz jedziemy do punktu, do miejsca, gdzie ta pierwsza pomoc już weterynaryjna, tak, zostanie udzielona. Czy współpracujemy z lekarzem, weterynarzem, który przyjmie nam takie zwierzątko? Czy miasto, w którym mieszkamy, ma podpisany kontrakt z lekarzem, weterynarzem, który zajmuje się dzikimi zwierzętami? Czy ma podpisany kontrakt z ośrodkiem rehabilitacji zwierząt? To wszystko jest do ustalenia. Wiadomo, mówiliśmy już o tym, że jeżeli jest sytuacja stresowa, to nasze myśli są w różnych miejscach i próbujemy ogarniać wiele tematów i wtedy jest to trudne do ustalenia. Dlatego fajnie jest właśnie, tak jak mówiliśmy, usiąść, sprawdzić sobie, jakie ośrodki, jacy lekarze udzielą nam pomocy, gdyby się tak zdarzyło, że trafi pod naszą opiekę zwierzę poranione, pogryzione, potrącone. My już swoje zrobiliśmy, tak? Udzieliliśmy pierwszej jeżowej pomocy. Teraz już wszystko w rękach weterynarza. Dziękujemy bardzo.